Witam naszego pana wójta wraz z całą radą, jak również was, kochani, którzy przybyliście tutaj, przedstawiając nam te dzieła sztuki w postaci tych przepięknych wieńców w takiej ogromnej ilości, jakiej może tylko pozazdrościć, może więcej jest tylko na wałach jasnogórskich w czasie dożynek ogólnopolskich. Za chwilę dokonamy uroczystego poświęcenia. To na tej górze, w kościele, spotykają się wszyscy wierzący i niewierzący, praktykujący i niepraktykujący, systematycznie czczący Pana Boga i ci, którzy się z różnych powodów zagubili w tej Bożej sprawiedliwości oddania Jemu to, co się Jemu należy i człowiekowi, co człowiecze. Ale tutaj wszyscy dziś jesteśmy bohaterami, którzy z własnej, nieprzymuszonej woli przybyli, aby uczcić w tych dożynkach gminno-parafialnych trud ludzki was, waszych żon, mężów, dzieci i rodziców.
OSP, jednostka OSP Kołaczów, jednostka OSP Bukowenka, jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej Sosnowo. Wielkie brawa! Zbliżają się w kierunku sceny starosta ze starości.
Zakończyły się tegoroczne żniwa. Plony z naszych pól zostały zebrane dzięki ciężkiej w trudzie i znoju pracy rolnika. W dniu dzisiejszym przynosimy Wam, gospodarzu gminy, owoce tej pracy w postaci tego bochna chleba wypieczonego z nowej mąki. Przekazujemy go symbolicznie w Wasze ręce w imieniu wszystkich sołectw z naszej gminy.
Wy zaś dzielcie ten chleb sprawiedliwie, tak by nikomu z naszych mieszkańców go nie zabrakło, by dla wszystkich starczyło aż do kolejnych zbiorów.
Od czasu do czasu jakby słyszała nawet, jak przechodzisz przez mój próg. Miły, od czasu do czasu, choć wiem, że nie mam prawa, bo nie jestem twoja już.
Jak siać, to i zrząć, jak kochać, to i wziąć. Ja siałem, nie zżąłem, kochałem, nie wziąłem. Ja siałem, nie zżąłem, kochałem, nie wziąłem.
Po co żeś mi w ogródeczek wjechał, a mówiłeś, że mnie będziesz kochał. Wyjedź mi z ogródeczka, wyjedź, lepiej sobie jutro rano przyjedź.
On zimny, on zimny, ona gorąca, on nie chce, on nie chce, ona go trąca. I lewą rękę na niego kładzie. Ruszaj się, ruszaj się, ty stary dziadzie. I lewą rękę na niego kładzie. Ruszaj się, ruszaj się, ty stary dziadzie.
Baby, popiskujemy wszystkie, uwaga teraz!
On zimny, on zimny, ona gorąca, on nie chce, on nie chce, ona go trąca. I prawą rękę na niego kładzie. Ruszaj się, ruszaj się, ty stary dziadzie. I prawą rękę na niego kładzie. Ruszaj się, ruszaj się, ty stary dziadzie.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, aha, do zielonego, aha. Matko, choroby morskiej dostanę, one wszystkie jednakowo mi się chowa. No pięknie, rewelacja. Bardzo szwarnego, aha. Idę, myśliweczka znalazła, Zbyniu, jest myśliweczek. Chłopie, jedziesz, śpiewasz.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom?
Zbyniu, teraz
Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją?
Głośniej!
Znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Baby, pomóż tam!
Myślał, że ja ładna i to uwiodło cię.
Słuchajcie, brawa dla Mietka! Brawo! Mieciu, jesteś super gość. Ja bym cię tak trzymała, tak. Chociaż raz jednego, chociaż raz pod piętą by go miała.
Krakowianka.
Nie, jestem sobie, generalnie jestem sobie. Krakowianka. Grzesiu, tu jest tekst. Jedziesz.
Jestem sobie, krakowianka.
Faj, duli, faj, duli, faj.
Mam fartuszek po kolanka.
Faj, duli, faj,
faj, duli, faj. Żeby chłopcom było bliżej.
Faj, duli, faj, duli, faj.
Idę do kościoła.
Faj, duli, faj, duli. Jo, jo.
Pełno chłopców mam dookoła.
Faj, duli, faj, duli. Aha, aha.
Na jednego mrugnę okiem.
Faj, duli, faj, jo, jo, jo.
A drugiego trącę boczkiem.
Faj, duli, faj, duli, faj. Yeah! Grzesiu, widzisz? Widzisz, jak to się robi? Widziałeś Mirka? I to ślepy bez okularów umie zrobić, zobacz. Patrz.
Starszy jest.
On udaje, że nie widzi. On co chce, to widzi. Co chce, to słyszy. A to dobre jest.
Ja tylko czuję.
Dziś na zimę ciepły szal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Dawne życie poszło w dal. Dziś pierogi, dzisiaj bal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal.
Ona biedna tam została, przepióreczka
Moja, moja mała.
A ja tutaj w obcej stronie wiemy nocą. I rączki góry, hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły.
Wesoło, bracia, wesoło, pochylcie duże puchary, dzban pełny usiądźcie w koło, miłości palcie ofiary. Miłość, śpiewanie i wino są życia rozkoszą jedyną. Miłość, śpiewanie i wino są życia rozkoszą jedyną. Miłością świat cały płonie, miłość jest szczęściem, choć kocha. Największy mocarz na tronie jest nędzny, kiedy nie kocha.
I witamy Państwa gorąco i serdecznie, doktor Maniana na scenie, a to moja przeurocza wokalistka Ania.
Witam wszystkich serdecznie.
I moje pielęgniarki, niejednokrotnie przełożona siostra Kinga i wielokrotnie przełożona siostra Magda. A ja jestem jedynym doktorem, ginekologiem, który leczy korzonkiem. Specjalnie dla was dzisiaj Wiolu, Violetto jedziemy! O Wiolu, Violetto, ty ma, ty jesteś jak wiosenny kwiat. O Wiolu, Violetto, ty ma, pokochaj mnie tak jak ja. Wszyscy w górę! O Wiolu, Violetto, ty ma, ty jesteś jak wiosenny kwiat. O Wiolu, Violetto, ty ma, pokochaj mnie tak jak ja. Jedziemy! Umówiłem się z nią przy fontannie, w samym centrum miasteczka to jest. Nawet kwiaty dobrałem starannie, by przyjemność sprawić jej. Potem spacer po parku i kino, i na lody zabrałem, to fakt. Zakochałem się chyba w dziewczynie, co na imię Wiola ma. I wszyscy w górę! O Wiolu, Violetto, ty ma, ty jesteś jak wiosenny kwiat. O Wiolu, Violetto, ty ma, pokochaj mnie tak jak ja. O Wiolu, Violetto, ty ma, ty jesteś jak wiosenny kwiat. O Wiolu, Violetto, ty ma, pokochaj mnie tak jak ja. Chciałbym zabrać cię na koniec świata i pokazać ci wszystko, co chcesz. Nawet kupić ci małego Fiata, jeśli tylko zechcesz mnie. Więc nie zwlekaj już dłużej, kochana, tylko szykuj się na długi rejs. Chcę już zawsze, byś ty mnie kochała i chcę już zawsze kochać cię. O Wiolu, Violetto, ty ma, ty jesteś jak wiosenny Kwiat. O wiolu, Violetto, ty ma, pokochaj mnie tak jak ja. O wiolu, Violetto, ty ma, ty jesteś jak wiosenny kwiat. O wiolu, Violetto, ty ma, pokochaj mnie tak jak ja.
Kochani, wszystkie rączki w górę, pomachajcie do nas! I wyżej, mocniej! I refrenik jeszcze raz śpiewamy wszyscy!
O wiolu, Violetto, ty ma, ty jesteś jak wiosenny kwiat. O wiolu, Violetto, ty ma, pokochaj mnie tak jak ja. O wiolu, Violetto, ty ma, ty jesteś jak wiosenny kwiat. O wiolu, Violetto, ty ma, pokochaj mnie tak jak ja. Pokochaj mnie tak.
Wszystkie ręce w górę, ginekolog zielarz! I głośniej!
Czasem zdarza się tobie, gdy przychodzi taki dzień, wciąż ochotę masz na miłość. Wybierz wtedy numer ten i na wizytę umów się do lekarza rodzinnego.
Doktorze, proszę, pomóż mi, mam ciągle fantazyjne sny. Nie mogę przestać o tym myśleć, nie wiem dlaczego. Doktorze, proszę, pomóż mi, nie wiem dlaczego właśnie ty pomagasz przestać myśleć mi, może dlatego.
Ginekolog zielarz to ja, leczenie korzonkiem to ja, doktor Maniana.
Ginekolog zielarz to on, leczenie korzonkiem to on, doktor Maniana.
Kiedy znów dopadnie cię, kiedy znów poczujesz chęć, zadzwoń do mnie na ten numer. Zastosuję wtedy trik, w gabinecie puszczę beat, który sprawi, że zwariujesz.
Doktorze, proszę, pomóż mi, mam ciągle fantazyjne sny. Nie mogę przestać o tym myśleć, nie wiem dlaczego. Doktorze, proszę, pomóż mi, nie wiem dlaczego właśnie ty Pomagasz przestać myśleć mi, może dlatego.
Ginekolog zielarz to ja, leczenie korzonkiem to ja, doktor Maniana.
Ginekolog zielarz to on, leczenie korzonkiem to on, doktor Maniana.
Wszystkie ręce w górę, kochani, pomachajcie do nas, jedziemy, jedziemy! Festiwal w Kopernicy!
Doktorze, proszę, pomóż mi, mam ciągle fantazyjne sny. Nie mogę przestać o tym myśleć, nie wiem dlaczego. Doktorze, proszę, pomóż mi, nie wiem dlaczego właśnie ty pomagasz przestać myśleć mi, może dlatego.
Ginekolog zielarz to ja, leczenie korzonkiem to ja, doktor Maniana.
Ginekolog zielarz to on, leczenie korzonkiem to on, doktor Maniana. Doktorze, proszę, pomóż mi, mam ciągle fantazyjne sny. Nie mogę przestać o tym myśleć, nie wiem dlaczego. Doktorze, proszę, pomóż mi, nie wiem dlaczego właśnie ty pomagasz przestać myśleć mi, może dlatego.